Witam wszystkich na moim kanale. Jeżeli szukacie jakiegoś pomysłu na ciasto, bądź też po prostu chcecie zmienić coś w swoim repertuarze, moja propozycja to miodownik. Przepis pochodzi oryginalnie z Rosji. Jest super mięciutki, smakuje odrobinę jak mieszanka skarmelizowanego miodu z kremem. Jest przepyszny. Jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób ja przygotowuję to ciasto w miarę szybko, w domu, oglądajcie dalej i poznajcie mój sekret. Jeżeli po raz pierwszy jesteście na moim kanale, pamiętajcie, aby zasubskrybować, żeby nie przegapić w przyszłości żadnego przepisu. Nowe filmiki ze smakołykami zamieszczam 2 razy w tygodniu. W pierwszej kolejności musimy przygotować naszą masę miodową, z której będziemy piekli warstwy. Potrzebujemy wysoki garnek, do którego wkładamy masło i na wolnym ogniu, na mniej więcej średniej temperaturze delikatnie zaczynamy topić masło. W tym momencie możemy dodać główny składnik, jakim jest miód, i mieszamy delikatnie, po czym dodajemy cały cukier i również mieszamy. Cukru i miodu jest dosyć dużo, ale proszę się nie martwić, nie będzie to ciasto wcale tak słodkie, jak się wydaje. W momencie, kiedy cukier się rozpuści, dodajemy naszą sodę do pieczenia i mieszamy. Soda sprawi, że powstaną piękne bąbelki powietrza w naszym biszkopcie, co sprawi, że on będzie bardzo miękki i delikatny. Gotujemy całość mniej więcej 5 minut, aż zacznie zmieniać kolor. Masa też zacznie rosnąć. To znaczy, że nasz miód skarmelizował. W tym momencie natychmiast odstawiamy garnek na mniej więcej 10 minut, po którym czasie nasza masa jeszcze bardziej zmienia kolor. Jak tutaj widać, robi się taka brunatno-brązowa. Teraz należy rozmieszać jajka i stopniowo, powoli dolewać je do masy, cały czas mieszając. Chodzi o to, że jeżeli by nasza masa nie przestygła najpierw, po prostu otrzymalibyśmy jajecznicę. Jak widzicie, przy dodawaniu jajek nasza masa jeszcze bardziej ciemnieje. Nada to pięknego, karmelowego koloru naszemu biszkoptowi. Mieszamy bardzo dokładnie, po czym zaczynamy dodawać mąkę. Mąkę dodajemy porcjami. Ja dodaję mniej więcej 2-3 porcjami. W pewnym momencie niestety naszą mieszadło musimy zamienić na szpatułkę ze względu na to, że masa po prostu jest zbyt sztywna. W momencie, kiedy nasza cała mąka już jest wymieszana, posypujemy stolnicę blat mąką. Wykładamy całą masę, posypujemy ją delikatnie na wierzchu mąką i chodzi o to, żeby ją po prostu zebrać w jedną całość. Nie zagniatamy jej. Tutaj nie mamy do czynienia z chlebem, nie musimy niczego ugniatać, chodzi tylko o to, żeby ją po prostu zebrać w całość. Masę przekładamy na formę wyłożoną folią, zwykłą folią spożywczą i mniej więcej formujemy z niej prostokąt. Po czym przykrywamy masę folią i wstawiamy do lodówki do mniej więcej pół godziny, godzinki czasu, po czym jak widzicie ona stwardniała, nie klei się i możemy z nią pracować. Mój miodownik będzie miał 6 warstw biszkoptu, w związku z czym przygotowaną masę kroję na 3 równe części, każdą część rozwałkowuję do momentu uzyskania grubości pół centymetra. Wyjdzie mi z tego bardzo ładny, szeroki prostokąt. Z tego prostokąta wykrawam dwa mniejsze prostokąty, idealnie równe i to będą moje dwie warstwy miodownika. Jak widzicie, z masą pracuje się bardzo łatwo po pobycie w lodówce. Można bez problemu odkleić i użyć tych skrawków do kolejnych części. Masę musimy nakłuć, żeby po prostu nie urosła w piekarniku. Pieczemy w 160 stopniach tylko 5 minut, nie dłużej, żeby nasze warstwy były nadal miękkie i niewysuszone. Tak oto wyglądają po upieczeniu, po wystudzeniu. Teraz czas na przygotowanie naszej masy jogurtowej do przełożenia miodownika. Używam do tego śmietany kremówki, dorzucam do niej cukier, wanilię do smaku, ubijam na pół sztywno. W momencie, kiedy ona już jest delikatnie ubita, mogę dodać do niej jogurt. Masy jogurtowej używam ze względu na to, że po prostu przełamuje pięknie słodkość naszych warstw miodowych. Nie jest tak słodkie przez to ciasto i naprawdę bardzo ładnie się komponuje. Jeżeli chodzi o składanie całego tortu, zaczynamy od pierwszej warstwy, którą namaczam w mleku. Mleko idealnie pasuje do miodu, jest to piękne połączenie i jednocześnie oczywiście fajnie nawilża nasze ciasto. Nasączamy z wierzchu również mlekiem, po czym ja zawsze używam łyżki do lodów do nakładania masy, ze względu na to, że wtedy nasze warstwy będą równe. Jesteśmy w stanie po prostu dokładnie wymierzyć ilość kremu. Krem rozprowadzamy szpatułką, nożem, jak sobie życzycie, tak żeby mniej więcej był równy. I następnie kolejne warstwy dokładnie w ten sam sposób. Najpierw namaczamy w mleku, przekładamy na krem pozostałej części tortu i smarujemy mlekiem, nakładamy masę, rozsmarowujemy. Można warstwy ciasta przygotować sobie dzień wcześniej. Wtedy oczywiście rozkładamy całą pracę nad naszym ciastem na 2 dni. Jest to po prostu troszeczkę łatwiejsze do zrobienia.
Jeżeli ciasto jest gotowe, w tym momencie musimy go włożyć co najmniej na 8 godzin do lodówki, żeby po prostu ładnie wszystko się połączyło. Następnie po wyjęciu z lodówki odkrawamy brzegi, żeby wyłoniły się te piękne, równe warstwy naszego ciasta. Tak mniej więcej to wygląda. Trzeba postępować dosyć delikatnie, dlatego że naprawdę ciasto jest mięciutkie. I tutaj widać już, jak piękne, ładne warstwy się pokazały. Ja przybieram mój tort pokruszonymi orzechami włoskimi. Uważam, że orzechy włoskie pięknie pasują do miodu. Posypuję na wierzchu orzechami włoskimi, po czym z kremu, którego używałam do przekładania kolejnych warstw miodownika, robię dekorację na wierzchu. Można po prostu użyć jakiejkolwiek końcówki. To jest moja propozycja. Na wierzch na te większe rozety układam po połówce orzecha włoskiego. Tak oto wygląda miodownik, który jest gotowy. Nie trzeba go oczywiście dekorować na wierzchu, można po prostu wykończyć tylko gładką warstwą kremu. Ja po prostu robię z niego tort, zawsze ładniej wygląda. I teraz chciałabym Wam pokazać, jak wygląda po przekrojeniu taki kawałek. Kawałki nie mogą być zbyt cienkie ze względu na to, że po prostu miodownik jest dosyć wysoki. Ja mam tutaj 12 warstw, 6 warstw ciasta, 6 warstw kremu, w związku z czym tak naprawdę nie ma szansy, żeby cienki plasterek ciasta się utrzymał w pozycji stojącej. Trzeba go po prostu troszeczkę grubiej ukroić. I tak oto wygląda kawałek, jest piękny, warstwy są praktycznie równe, naprawdę fajnie się to komponuje wszystko. Gorąco polecam, miodownik jest pięknym ciastem na każdą okazję. Dziękuję ślicznie za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.